Ej, nie działa mi latarek! Ej, zabiła mnie, zajebała mnie! Witam widzów.
Co?
Jestem.
Ale strasznie. Ej, masz obślane gaćki?
Mam obślane gaćki. Japczan dwa razy rękawiczki razem za dziesięć koła.
Server name będzie...
Nie, nie widziałem.
Co będzie server name?
Musicie mi podesłać. No bo najpierw robicie hasło jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, a teraz jeden, dwa, trzy, cztery. No to chłopie.
No nie, bo jeden, dwa, trzy, cztery było od początku, tylko mi powiedziałem jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Zostaw skinka.
No tak,
Nie, nie mamy odblokowanych albo nie ma.
Ja nie chcę grać babką.
It's time to end this.
Aha, chcesz być mu...
Die, bitch.
Co? Daj być, ona mówi.
Die, bitch.
Dobrze, bądź tym mu...
Go to
Nie ma chyba mu.
Jest, zobacz.
Go to hell!
Co?
Ja tym gram.
To ja chcę być Ja
Obamą.
Dobra, nie skipujemy. Nie, dobra, skipujemy.
California's Coyote Valley is blistering under the summer sun.
Ty kurwo!
Anna Puerta, leader of demonic local cult, the Watchers of Azazel,
Możecie skipnąć, jak chcecie.
Nie, bo się boję.
has not been seen.
Nie da się.
No. Nope. Nah.
This way.
This way.
Trochę chujowo, że tak późno live. Chłopie, live był od dziewiątej rano. Trochę chujowo, że ty nie jesteś na bieżąco, a teraz do mnie pyskujesz na czacie. Kurwa, cię zaraz łamię. W G T A pięć oczywiście.
I tak się przybliża ci ekran.
To musisz to zbindować, bo masz pewnie odbindowane.
Prawy przycisk Ta, działa, działa.
Ej, co to?
Ale nie zużywajcie jej, bo w prawym górnym rogu macie jakby zużycie tej latarki.
Ale ona się regeneruje.
Ale wolno.
Tak, no wolno się regeneruje. Nie da się wejść.
Not really.
Dobra, no. Mam paliwo, mam paliwo. To pewnie paliwo jest, żeby podpalić tamten stos. Bo ogólnie tu tak, trzeba zbierać paliwo, siano i kozy.
No tak.
I klucze.
A tu coś mi może wyskoczyć?
I tu masz...
O,
Tu na razie nie. Sianko, tu macie sianko.
I tak, jak spotkacie kozę, to rzucajcie jej pod nogi, ona wtedy zacznie jeść, wtedy ją bierzecie do łapy.
Ej, wziąłem siano.
Kozę Musimy, musi, kozę musimy palić.
Dobra, dobra.
Musimy razem spalić dziesięć kóz i z każdą spaloną kozą y, demon, który tam jest, się irytuje i wtedy jest silniejszy.
Ej, a- Czekaj, a gdzie mamy... Gdzie mamy dać sianka?
No, rzucasz kozą.
Sianka to weź sobie do ręki i G rzucasz pod siebie i jak rzucisz pod siebie, to koza podchodzi i zaczyna jeść to, to siano i wtedy możesz złapać ją.
Ta, weź sobie, no. Łapie się za kark.
Tak, i wtedy...
Co? Biedne kuski.
No. Dobra, no masz już.
Co to?
Jest.
Dobra, nie speedrunuj.
Uwaga!
No i dobra, no biegną se. Biegną do piwnicy.
No i co? Nie było żadnej...
Co? Drzwi, drzwi wyważyły.
Nie było żadnej animacji, mogliśmy chyba je rozjebać.
Nie, nie, Nie ma co biegnięcia.
Nie, nie, nie. One tu znikają.
No widzisz, nie ma ich.
No i tu nie możemy wyjść, bo trzeba znaleźć klucz. Klucz jest tutaj.
Ale tu cała akcja się rozgrywa w tym domku?
Tak.
No przecież my to przejdziemy w minutę.
Nie.
Oj. Oj.
Gościu, co ty gadasz? Ja już mam klucz.
O.
Podejdź tam.
A U V-ką jakiej zajebie?
No pa... O, patrz, widzisz ty?
<laughs>
I co, ona coś robi?
No.
Nie, idź do niej.
Eee!
Dobra.
Znikła?
Tak.
No. O, klucz.
Ej, ja sam idę.
Ej, ja chcę z kimś.
<laughs> Co tu jest? Chodź.
Na górę?
Ja jestem, no ja jestem z PogChampem.
Ej, ja nie wiem gdzie jestem.
<gasps>
Co?
Jest tam?
No jest tutaj.
Ej, a może być u mnie czy nie?
Nie, jest na, na pierwszym piętrze.
Jak jest u kogoś, to nie może.
Dobra, chodź, chodź, po, chodź tam PogChamp.
To jest rudy. Taka ruda.
To PogChamp.
Okej.
Ej, chodź ktoś do mnie, bo się boję teraz.
Dobra, idę.
Gdzie jesteś?
Kurwa, nie wiem. Na strychu.
O!
Nie, jeszcze nie jestem na strychu.
A! Tu jest, tu jest, na schodach.
Gdzie? A.
Ej, ja jestem tu, gdzie weszliśmy na drugie piętro, tylko że jestem od razu wyżej poszedłem jeszcze.
O. Dobra, idę, idę.
To koza.
Weź, weź to paliwko ktoś, zamiast sianka.
A gdzie ty jesteś, kurwa?
No, no, no.
Gdzie wy jesteście?
Na dół zeszliśmy.
Na dół, o, tu widziałem cię. Chodź. I dobra, i mamy dwie kuski, bo Palan też znalazł. Oj.
O!
Eee, kurwa!
Pomóżcie!
Co mu robimy?
Nie, mordujcie go,
Ufałką go.
U V-kami go się spala?
mordujcie go.
Tak, tak.
Ta, ta, ta.
Dobra, łatwo.
Dobra, ty pierwszy dajesz?
Ta.
Dawaj, podpalaj ją.
E?
No.
O!
<laughs> No. Ej! Dawaj drugą od razu. Hmm.
Nice.
O, idzie, <laughs> idzie, idzie.
Ta.
Nie widzę jej!
Biegnie, biegnie.
No gdzie biegnie?
Gdzie ona jest?
Nie ma jej!
O, o, widzisz, widzisz?
Jest, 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 przed nami.
O! Gdzie, gdzie się ucieka?
Świeci, świeci, U V, U V.
Gdzie się ucieka?
Jest, jest, jest. Ona zaraz dostanie stuna, zaraz dostanie stuna.
Teraz ufałką ona stuna ma, dostanie stuna. I biegniemy do domku teraz.
Biegniecie, biegniecie.
Do domku. Ona chyba na jednego teraz pada.
Ta.
Nie! Podciąpa złapała.
Co, on nie żyje już?
Nie, bierze go, ciągnie, patrz, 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 ciągnie go.
Bierz apteczkę. Biorę
Ta, ja mam.
Palcie ją ufałką, kurwę!
apteczkę i go podnoszę. Ale nie, nie, teraz nie ma co, nie ma co teraz, bo ona teraz nic mu nie zrobi.
Nie, ona go przeciągnie.
Teraz ma cooldown, to szybko go pod... Zabiła go. O nie.
Nie, on teraz może stać. Ej, to...
Szybko, szybko, bo ona ma teraz cooldown. Taki lekki. Uciekamy, uciekamy.
Ta...
A tam jeszcze była zjawa taka zwykła.
Biorę tego. No była, była.
Ta, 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 ona teraz będzie, teraz będą takie po domu chodzić. Gdzie ty?
Ej, a jak zgaszę latarkę, to mnie widzi?
Tak.
Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest.
A no, dobra, ona idzie tam.
Czekajcie. Widzę jakąś czyjąś latarkę, widzę.
Się wkurwia przy każdej kozie, nie?
Są! Jest klatka z kozami! Mam, mam kozy!
Tak, ale trzeba mieć klucz.
Otwieraj je.
Otworzy...
A.
Trzeba mieć ten.
Cage key.
O, idzie, idzie, widzicie?
Ta, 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 jest tam, jest tam, no.
Jest tam.
No biegnijcie!
Kurwa, nie ma tych... Ale gdzie mamy biec?
Uciekamy z domu. Uciekamy z domu.
Tutaj, za mną, za mną, za mną, za mną, za mną, za mną. Za mną, za mną, za mną.
Aaaa!
Jak spierdalają? Mamy kozę w ogóle?
Nie.
Nie mamy. A mogą być kozy na dworze?
No, tak, ale tam musielibyśmy pójść, kurde, wiesz gdzie, Requin, tam jakby za to, za to, za tę chatę gdzie się...
Tak, mogą być. Ale no to... No to ja tu jestem.
A jak ją najebiemy gdzieś indziej niż w tych wazonach?
Nie da się. Ej, słyszysz się?
To wiatrak.
Tak, dobra.
Ta, a myślę, że ona jęczy.
Ej, weź, weź ktoś ten.
Ej, daj mi kozę nieść.
Weźcie te sianko i weźcie, weźcie paliwko. Chodźcie, chodźcie, mam kozę, to spalimy.
A weź daj mi kozę nieść.
Chcesz? No dobra, masz.
No.
Musisz rzucić, rzuć, rzuć, rzuć.
A bo ty chcesz tak po... Ty chcesz tak po kolei je palić.
Ej, nie mogę jej podnieść.
Tak, no, no tak, tak, później zrobimy.
Jak? Jak?
Teraz, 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 podnieś. O.
Jest!
Teraz nie upuszczaj, weź paliwko ktoś.
Mam!
Dawaj, e. <laughs> On się cieszy. No i im więcej, im więcej tych, to ona jest bardziej zdenerwowana i szybciej biega.
Kurwa, jak ona drze ryja!
No bo ona coraz bardziej jest zdenerwowana.
Robimy jej kiwkę?
Tak, i coraz szybsza jest. I coraz dłużej trzeba...
No to podejdź do niej, jak taki hero jesteś.
<laughs>
Nie ma jej.
Raszuj ją, raszuj.
Deszcz pada.
Oj!
Jest! Stunujcie to, ja ją stunuję, ja ją stunuję. Jest!
Dobra, palę...
Biegnijcie do, do, do basementa, do basementa, do basementa, do basementa.
Pal ziemię. Dobra.
Drzwi zamknij!
O nie!
Kopała mnie znowu.
Dawaj, jest koza, mam kozę, mam kozę.
Tak?
Ej, mam kostkę!
O nie!
To... Co ona robi?
Mam kostkę!
Nie, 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 używaj.
Drapie się po mordzie.
Używaj tego. Dobra, na razie na solo.
Ej, mam kurwa kozę!
Dawaj.
Dawajcie ją, zabijamy. Pomóżcie, pomóżcie na dworze, bo jestem sam. A jak wrzucę tam kozę, to ona ucieknie, czy nie?
Dobra, biegnę.
Ta, ucieknie. Jak, znaczy, jak rzucisz kozę na ziemię, to tak.
O nie.
Czekajcie tam.
Ej, bo, ej, bo musicie spalić tą, co już tu jest.
Nie.
Ta, wiem, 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 ja ją zaraz spalę, ale Rekin tam chyba umiera.
Nie. Ale ona nie, nie, nie jest odpalona teraz, więc git.
Gdzie idziemy?
Chodźcie wszyscy na strych i niech ktoś otworzy tego cage'a.
Ty, bo ja mam cooldowna na latarce. Ja...
Ja mogę spróbować, bo ja coś tam pozbierałem.
Ja jestem z tobą, jestem z tobą.
Ej, jest kolejna gdzieś. Jest.
O kurde. Uciekam stąd!
Kurwo, dawaj siano jej rzucam. Czym się rzuca?
Tu jest, tu jest koza.
Czekaj.
Gdzie ona jest?
Tak, kurwa, siano.
Mam, mam ziemią za ki- kurtkę. Za kurtkę ją podniosłem.
Dawajcie, dawajcie.
Ja mam kolejną, tylko trzeba sianko znaleźć.
Dobra, ja też.
Nie wiem, gdzie jest kolejna.
To ja, na mnie, na mnie jest sianko, jak tam, tam umarła.
A, no dobra. Ale ona może się teraz odpalić.
No właśnie. Gdzie umarła?
Nie wiem. O, nie.
A wiem, obok
Kurde.
Ej,
basementu.
Weź, weź paliwko.
dostałem...
Weź paliwko.
Kurde, gdzie tu?
Weź paliwko. Nie wypalajcie, jak my jesteśmy w domu.
Ej, co jest? O, kurwo, ty!
Co? Oni chyba zaczęli.
Ej, zabili mnie!
Ta.
Czemu mnie zabił, jak ty go spaliłeś?
No.
Pomóżcie mi, tu ku... Tu jest jeszcze jeden!
Ale nie mamy.
Jest.
Ja wiem, tylko nie wiem, gdzie jest medkit.
Zapalę. Tutaj jest.
Ja mam, ja mam, już go podnoszę go.
Ta, ta, ta.
Ej, kuska, kuska tu jest obok. To jest ta, ta co ja
No jest.
Bierzcie, bierzcie.
ją miałem. Dawać ją... Kurwa.
Ej, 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 biegnie.
Ojej, ojej, ojej.
Zamykam jej drzwi,
Dobrze.
Palimy może, co? Kozy.
Ej, jest ona w domku, ona jest na pierwszym.
Ej, serce mi bije, to, to co to znaczy, że mam deda?
Tak, za wami, za wami.
To znaczy, że cię goni.
Ja, ja palę, ja palę, ja palę, ja palę. O nie, pokrzem umira.
Stunuj, kurwę! Ej, zabrała naszego, gonimy ją czy nie?
Ta, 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 apteczka.
Ma... Gdzie jest? Gdzie jest PogChamp? Gdzie jest PogChamp?
Zobacz go zaraz na wallhack.
Nie, tu jest, tu jest kuska, to ja nie otwieram.
Weź ją, weź ją, weź tego z kozą. O nie, dobra, proszę. On spadł, proszę.
Spaliłem się, bo to bo gra jest za łatwa.
Je, jesteś...
Proszę, no nie.
Jesteś... Jesteś...
Szkoda, że ten program
Yy...
Jestem szefem.
Ja jestem w chacie.
Coś.
Aha.
Nie mogę stąd uciec. Mam kozę.
Jest jakaś stacja z sianem.
Nie ma.
O, biegnie do mnie.
Gdzie, gdzie, gdzie?
No jestem w domu.
Ej, nie działa mi latarek! Ej, zabiła mnie, zajebała mnie!
<laughs>
Już paliw nie zbierajcie, mamy już dwa.
Ej, gdzie się czołgać?
Gdzie ta koza uciekła?
O, jedź, tu są dwa demony.
O, jeszcze zaczęła się, odpaliła się.
Tu jest apteczka, ej, tam jest, ja widzę apteczkę, czekaj.
No nie. Ale ja ci sobie teraz je podniosę, bo ja stąd uciekam. Gdzie wy jesteście?
No ja też. Chodź za, chodź za nami.
Na lewo, na lewo, ej, chodź, Fireland, Fireland, chodź.
Nie, demon mnie zabija! Kurde, mówię.
Kurwa.
Nie mam latarki.
O, się zesrałem mi.
Ej, ja się zesrałem w spodnie.
Gdzie masz, gdzie masz aptekę? Mów mi.
Na mnie jest yy, apteczka jedna. W piwnicy, w piwnicy, w piwnicy jedna.
Kurwa, na, na dworze.
Ja jestem na zewnątrz, ty.
Jedna w piwnicy apteczka.
Ej, ginę. Dobra.
O, Pokrzam chyba dostajesz ty.
trzy, dwa, jeden. Jeb.
Pokrzam, musisz to zrobić. Na mnie jest w piwnicy.
Ale ja nie, ja zginąłem.
A, no to co teraz?
A, to wszyscy zginęliśmy.
No tak.
Aha.
<laughs> Już za duży chaos był, wiecie?
No tak.
No niestety mnichy poległy.
No jakbyś nie spalił tej jednej kozy.
No ale chłopie.
Koleżanka mnie pomyślałaś, że to trochę riski.
<laughs> Przegraliśmy?
No bo trochę riski w internecie pokazywać swoje ticy. Lepiej jak pokażesz, jakie se zrobiłaś tipsy. Chociaż mnie to jebie i otwieram sobie chipsy. Tu na streamie mi widzowie.